Sprawdzić broń i osprzęt. Jest jeszcze chwila do desantu.
Okej, let's go.
Wrogi żołnierz w okolicy.
Zamiast kawki sobie coś kurwa podnieść.
I na tym koniec. Cel wyeliminowany.
Zaraz będzie inny dzień.
No.
Kurde, ale zasięg. Z czego on to z STG? Dobra. G wróciło do łask jakoś.
Które?
Wrogi żołnierz w okolicy.
STG. Dużo ludzi nie gra tym.
Dość przygotowań.
No z tego jest cały czas jest chyba w topce, nie?
Ruszamy do Warzone.
Mi właśnie coś nie leży.
No ale to był taki moment, że już nie grali.
Ja jakoś też nie przepadam za nim grać, aczkolwiek ostatnio gdzieś podniosłem od kogoś tutaj na wyspie właśnie, to ładnie kosił.
Kosi, kosi. Kosi, kosi, łapci.
Ten kabel, co tam wisi, to jest to mouse bungee właśnie, Borys?
Tak.
No.
Nie plącze się.
Od nowa.
A co to jest?
Dobra, oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Coś takie do trzymania kabla, czy coś takiego.
Do waszej pozycji zbliża się chmura gazu.
No trzyma kabel w górze cały czas, że ci nie opada, nie?
Radzę przebierać nogami. Zrzut pojazdów opancerzonych.
No myszka się wydaje, jakby była bezprzewodowa.
Polegli sojusznicy wrócą do walki, jeśli pozostaniesz przy życiu.
Dydola też to można kurwa wetknąć?
Zdobywaj punkty, by wrócili szybciej.
Co?
Dydola też to można wetknąć?
No a to jak masz taki rozmiar skromny, to tak, ale...
Pozycje zrzutu są oznaczone zielonym dymem. Zapoluj na wrogów, zanim oni zapolują na ciebie.
<laughs> Podejrzewam, że tutaj
Uwaga, pojazdy opancerzone w drodze.
nie ma tych kiełów.
Wróg się desantuje.
To na obwód
Nie ma, nie ma.
Patrz w górę.
kabla jest, nie? Tak powiem.
No.
Akurat, kurwa.
To kurwa.
To kurwa będzie luz, to będzie luz zostanie.
Ej, czwórka. No, kurwa, no, lekko wejdzie. Ej, biega tu ktoś. Tu.
Oznaczam to miejsce.
Tu jest.
Oznaczam to miejsce.
Widzę, biegnę.
Na zielony.
Jeden leży. A dwóch było chyba, nie?
Górne piętro czy dolne?
No ja na górnym zabiłem, pode mną jeszcze. Ej, na mnie, na mnie. O kurwa, w oknie. Było jest gdzieś w oknie, na drugim piętrze, w oknie. Nice.
Mam go.
Ej, nie spojrzałem, gdzie jest reszta.
Your mom. Twój wife.
Okej.
Wipe? Aha. To loadoucik.
Też chce ten, Kewa?
Ja mam 4, nie potrzebuję.
Mówię, dobrze, że tak głośno mam te sławki, bo...
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Zacząłeś słyszeć kroki.
Przynajmniej słyszałem go. Kurde, na dachu padnienie, dobra. Czym zagrać, kurde? Para i alarm.
Ja właśnie kurwa ostatnio coś nie mam.
Fara i alarm, tak jest.
<laughs> Ale ja. <laughs> Odpalmy balona. Nie mam funduszu.
Chodź.
Na nowe podlecimy sobie zaraz.
Ja skrzynkę z ammo, jakby co?
Ja też.
Tylko.
To ja wyrzucam, bo ja mam parę, to nie mam pestek za dużo. Ej, widzą mnie od prawej.
Oznaczono skrzynię z zapasami.
Tu.
Zabezpieczyć ją.
Tam.
Patryk BSP, daj hajs. To nie przeryte w ogóle, tu jakieś trupy leżą.
Ej, ze statku ktoś strzela.
Sojuszniczy BSP nad nami.
Tak, ze statku i u was też jest ktoś, nie?
Wrogi BSP aktywny.
Ej, u nas też jest, gdzieś tu od lewej. Jest chłop. Powaliłem go. Ej, on tu wjechał w środku mi.
Nadlatuje chmura gazu.
Na statku mam. Ej, jeszcze jest jeden u was, tak jakby na dachu gdzieś.
Z dachu.
Jest jeszcze, w środku jest jeszcze jeden. Jeden jest jeszcze w środku budynku u nas. Na ghostach już są.
Pode mną biega. Chociaż to...
On już na duchach, kurwa. Psy.
Leży. Ten pod tobą, Borys. Tylko że nie mogę go... Zginął, dobra. Ej, lotniki.
Tu zrzut wzięli właśnie.
Jeden na statek ląduje. Lotnik. I drugi też jest lotnik.
Ten na dachu jeden powalony, na statku na górze.
Dobra. I drugi tam wylądował na niebieskim. Ten ich kumpel.
Uuu! Ej, gdzieś tu na blisko mamy chłopa.
Przy zrzucie są, cała trójka.
Ta. Nie biją mnie najgorzej.
Odpalam bezpa.
Sojuszniczy BSP nad nami.
O kurde, chłopa mam nad sobą gdzieś.
Dopaść wroga!
O.
A, zginął. Aha, bo to był ten twój, okej, dobra. On tu leży cały czas.
Ten mój to był, no.
Ej, tutaj też mamy na niebieskim gości jakiś.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
To blisko.
Tu cały czas biją i przeskoczył do budynku obok, na cel.
Powalił mnie ktoś z daleka.
Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu.
Jesteś do podniesienia?
Tak.
Sojuszniczy BSP nad nami. Dopaść wroga!
Dzięki.
Jeszcze 25. Świetnie.
Ej, aha, od lewej mnie coś widzi.
Wrogi żołnierz w okolicy.
Wylądował nas.
U nas są w budynku. Nie, na górze.
Ląduje kolejny.
Ja spadłem.
Poleciał do niebieskiego? Nie, u nas jest.
Ja spadłem niżej.
Kurwa, gdzieś tu są.
Gdzieś tu są, no.
Tak, jest u mnie.
Łe, tu jest, kurwa. Ach, na klatce mnie dojechał.
Chłop, no, tu jest z tym, z pistoletem HTO. Dobija mnie. Aj. On ma pistolet.
Bo oni tam na dachu mają zrzut, nie? Na klatce sobie mnie zabił.
Jebany pies za drzwiami się schował.
Rzucają te kurwa gówna takie.
Co wykrywające?
Ta.
O.
Wracasz do akcji!
To nie najlepiej. Ląduję po sobie fanty.
A gdzie oni byli? Na górze czy na dole?
Na klatce na... O, jest! Na klatce siedzi kolejny, to nie, jeszcze inny chyba.
A, to tam wyżej są.
Na samej górze, no teraz był. Nie, ten sam co wtedy mnie zabił.
Kurde, nie ma kewu.
O kurwa! No, ale siedzą na tym dachu te pipy, nie? To są pipy pierdolone, siedzą tylko na dachu i chuj. Się nie ruszałem stamtąd w ogóle, nie?
Próbuję przeżyć.
Kurwa, no.
Pakiet wsparcia oznaczony.
To ich inaczej jakoś obejść.
To twoja druga szansa. Nie zmarnuj jej.
Na naszym zrzucie wylądował właśnie ktoś.
No druga ekipa tu gdzieś jest. Obok jeszcze.
Twój sojusznik wraca do gry.
Lądują, lądują na dachu. Dowali na dachu znowu.
Oznaczam cel.
Tak, siedzą cały czas.
Mam tu cel.
Cały czas, cała trójka siedzi na dachu, nie?
Tu jest jeden powalony w ogóle.
Mam tu cel.
Oha, dobra. On ze strzelbami na tym dachu siedzą. Ciężko ich tutaj dojechać.
No i chuj, jakaś inna ekipa do mnie strzela znowu, no! Ja pierdolę, ci se biegali po tym dachu, kurwa, pół gry i nikt do nich nie strzelał, kurwa. Ja wylądowałem i już pizgają, kurwa, do mnie. No przecież o co tu chodzi, kurwa?
Poddaj się, bo ja nie mam szans tam dobiec.
Do przybycia posiłków ty odpowiadasz za tę akcję.
Przecież dlaczego tak jest, kurwa? No kurwa, oni cały czas biegali na tym dachu i nikt do nich nie strzelał, kurwa. Ja wylądowałem na 3 sekundy, kurwa.
Członek oddziału wraca do walki.
Ja pierdolę, no jakie to jest, kurwa, chore, nie? Nie potrafię tego, kurwa, zrozumieć, no.
Ej, na zrzut trzeba lądować już.
Wróg się desantuje.
Ej, lądują tu chłopy, cała ekipa.
Patrzcie w górę.
Tu biorą też zrzut.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Na wieżę tu wchodzi jeden.
Wraca do walki.
Brawo, brawo.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny na stacjach zaopatrzeniowych uaktualnione.
Tu jest life mark. Tu na zielonym jest chłop jeden na pewno.
Oznaczam to miejsce.
I tu mamy 37 metrów, tu mamy całą trójkę.
Zlikwidować cel zlecenia.
Oznaczam to miejsce.
Ej, biję gdzieś od naszego tego.
Tu, na zielonego gdzieś chłop bił.
Ja selfa sobie kupiłem, to jest wyprz. Borys Kewy jakbyś kupił paczkę albo dwie nawet.
Uwaga na tyły! Zaraz będzie po odnowie.
To wy uciekliście w inne miejsce niż ja. Lecę do was, próbuję przynajmniej.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy. Wróg pojawił się w okolicy.
Wylądował u nas?
Tak, u góry.
No bo na dach wybiegł.
Tracicie teren, ruchy!
O, spadł nam!
Gdzie on jest? Dobra, lecę podnieść.
Cel oberwany.
Jeszcze jeden, Borys! Na zewnątrz!
Brawo.
Nasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Schowam się tu. Jakieś kewy macie?
Ja mam 8, no. Rzucę w środku.
Rzuć coś, kurwa, nie mam nic. Ej, ląduję!
Potrzebuję dodatkowego pancerza.
Rzuciłem kewy.
Wylądował tu pod nami.
Pod nami, no widzę. Jest całkiem pod nami, rzuciłem minę. Leży. I lotnik, kumpel, jego kumpel lotnik. Dwóch lotników.
Wrogi BSP aktywny. Odnowa już niedostępna.
Ci cały czas tam siedzą na tym, nie?
Działaj z rozwagą.
Na tym dachu.
Tak, jeden powalony nie żyje, dwóch jest jeszcze na tej nowie, ale ja bym stąd się tam za bardzo nie wychylał do nich.
Zbliża się chmura gazu, nowa bezpieczna strefa oznaczona. Kontrakt niewykonany, skończył się czas.
Szczerze mówiąc.
Oznaczam sprzęt.
To dołem będziemy próbowali tam?
No, oni już nie będą wracać. W tym budynku możemy zostać teoretycznie, nie? Jeszcze w jedną strefę.
No jeszcze chwilę tak, no.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Patrzę plecy, ale nie
To ma być szybka
Elegancko
widzę.
akcja.
strefkę, no. W czujniku też czysto.
Oj, biją do mnie z prisona biją. No to nic. Ej, pod nami biegają.
Ja jestem pod wami.
Nie, nie, nie. Jest więcej. Po dachu teraz coś biega tak jakby.
17 metrów, no, coś tu jest.
Jest chłop na dachu u mnie.
Ta, 16 metrów, jest na tobie gdzieś.
Zbliża się gaz!
No na dachu, nade mną centralnie na dachu.
Powalony.
Brawo.
Drugi jest na naszym celu gdzieś. Jego kumpel jest nasz cel chyba.
Jest tam, biegnie od prisona jeden chłop. Obity bez kewów.
Duszą się coś.
Prawej coś mi pisze. O kurwa, są dwie ekipy minimum.
Jeszcze 10. Walczyć dalej.
Jeszcze jeden tu na niebieskim był, ale nie wiem, co się stało.
Cel zlecenia
Z dachu, z dachu, z dachu, z dachu. Powalił mnie, kurwa.
Widzę powalony. Ja też go powaliłem.
Podnoszę się.
Podnoś się, podnoś się.
Jeszcze jest jeden do góry. Jeszcze do góry pikuję.
Chowam się na dół do środka.
Łe, kurwa, powalił mnie, jak skakiwałem.
Przeżyłeś?
Tak.
Jesteś safe czy nie?
Chyba tak.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa oznaczona.
Ja się podniosę sam. Nie, nalot mam na mnie.
Ostrzał. Podnoś się, podnoś się, podnoś się.
Zbliża się gaz.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Masz kewy, Borys?
Kurwa, powalił mnie ten nalot.
Mam, zakładam.
Ej, tu macie chłopa.
O.
Live'a.
Na dachu jest jeden u nas. Leży.
Tu jeszcze biegają niżej. Jeszcze niżej biegają.
Nade mną, na mnie, Borys. Jeszcze jeden gdzieś. Jeszcze jeden na mnie centralnie.
Oj, dwóch tam. Jeden obiega was, jeden was obiega.
Jesteś ostatnią żywą osobą.
No, ciężko tam.
Musisz przetrwać do przybycia posiłków.
Do Borysa biegnie jeden chłop.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa oznaczona. Zbliża się gaz.
Po prawej gdzieś. Chyba w tym budynku. Jest!
Udało się dotrwać do końca i
Nice!
Ej,
wygrać.
Pięknie, Borys.
zrobili, co za chłopy, brawo. Brawo.
Brawo, Borys.
Ach.
Ale kurwa z tą bronią już tam mielił, mielił, zmieniał.
No.
Byś nie zmienił, to nie wiem, czy byś go zabił.
Nie, z tamtej bym go nie zabił. Ja miałem niepełne kewy, nie?
No.
Brawo. Ja mogę jeszcze jeden i będę spierdalał.
Spoko, spoko. No, jeszcze pewnie ze 2-3 zagram. Ah.